Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymuss i zapraszam na kolejny materiał poświęcony Wojsku Polskiemu. Tematem dzisiejszym będzie podpisanie umowy na modernizację osiemnastu sztuk bojowych wozów rozpoznawczych B W R jeden. Umowa rzecz jasna obejmuje przede wszystkim przeprowadzenie generalnego remontu każdej z maszyn oraz instalację nowoczesnego wyposażenia rozpoznawczego. Pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest fakt zawarcia jej w dniu dwudziestego dziewiątego kwietnia, zaś oficjalny komunikat w tej sprawie pojawił się dopiero dzisiaj. Co jest dosyć nietypowe, biorąc pod uwagę, że Ministerstwo Obrony Narodowej bardzo często na bieżąco pragnie informować o swoich kolejnych sukcesach. Druga rzecz to kwestia wyposażenia, jakie ma się znaleźć na pokładzie zmodernizowanych pojazdów. W komunikacie Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych oficjalnie nic nie ma na temat konfiguracji. Można jednak śmiało założyć, że jeśli chodzi o najważniejsze elementy, to pokrywa się ona z tą prezentowaną w dwa tysiące siedemnastym roku. Została ona użyta do modyfikacji partii pięciu pojazdów, służących przede wszystkim do przetestowania docelowych rozwiązań. Tak więc bez wątpienia podstawą pakietu będzie między innymi amerykański radar S R Hawk V dwa E. Umożliwia on wykrycie pojazdów z odległości trzydziestu kilometrów, zaś pojedynczego żołnierza nawet z dwunastu. Pierwotnie rozważano instalację w miejsce poprzedniej stacji P S N R pięć K, jednak ostatecznie radar będzie przewożony wewnątrz pojazdu i rozstawiany na moment użycia. Kolejnym kluczowym elementem pakietu modernizacyjnego jest polska głowica optoelektroniczna Z I K T dwa R firmy Eltronika. Jest to urządzenie integrujące dwie kamery telewizyjne, kamerę termowizyjną oraz dalmierz laserowy. Nowa głowica jest zainstalowana w miejsce poprzedniego dalmierza na wieży. Obserwację dookólną ma zapewnić znana i używana w Wojsku Polskim francuska lorneta noktowizyjna J I M L R firmy Sagem. Jest to urządzenie obserwacyjne charakteryzujące się dalekim zasięgiem widzenia, jak i również możliwością integracji ze zdalnym systemem kierowania R O S Remote Operating System. Dzięki temu można sprawnie i szybko wskazywać cele chociażby artylerii polowej. Środki łączności wymieniono, używając radiostacji firm Harris oraz Radmor. Dodatkowo pojazd będzie dysponował nowoczesnymi systemami pozycjonowania, inercyjnym Talin pięć tysięcy oraz G P S-em wykorzystującym odbiorniki D A G R. Wewnętrzne systemy są dostępne poprzez użycie nowoczesnych pulpitów. Całość jest integrowana przez system firmy W B Electronics, która jest również dostawcą systemu łączności wewnętrznej. Zapewne mowa tutaj o ich flagowym produkcie Fonet.
Całkowicie nowe mają być również siedziska załogi, jak i również te przeznaczone dla żołnierzy zwiadu. Do dyspozycji mają być także oddane między innymi nowoczesne stelaże na wyposażenie dla żołnierzy, do którego należeć będzie także między innymi przenośny wykrywacz min oraz system wykrywający skażenia biologiczne i chemiczne. Dodatkowe zasilanie między innymi na postoju ma zapewnić generator dieslowski o mocy dwóch kilowatów, zastępujący poprzedni benzynowy. Nie ma natomiast większych zmian, jeśli chodzi o ingerencję w opancerzenie, trakcję czy napęd pojazdu. Tutaj mowa wyłącznie o wymianie zużytych i uszkodzonych elementów. Tak więc po przeprowadzonej modernizacji B W R jeden będą najlepiej wyposażonymi pojazdami, przynajmniej jeśli chodzi o tę część parku maszynowego pamiętającą jeszcze czasy Ludowego Wojska Polskiego. Choć sama platforma bazowa nie należy do najnowocześniejszych i najmłodszych, to jednak doposażenie jej w nowoczesne systemy rozpoznawcze umożliwi dalsze wykorzystywanie tych pojazdów do ich zasadniczej roli, a więc zdobywania informacji na polu walki. Bez wątpienia problemem będzie zdolność do samoobrony, bowiem używana w B W R-ach armata Grom znacząco odstaje, jeśli chodzi o możliwości bojowe na obecnym polu walki. Mimo wszystko jednak te pojazdy wywodzące się z B M P jeden nadal dysponują bardzo dobrymi właściwościami terenowymi, zdolnością do pływania i bardzo niską sylwetką. Co ważne, pomyślano nie tylko o wyposażeniu rozpoznawczym, nowym radarze pola walki czy usprawnionych przyrządach optoelektronicznych. Nie zapomniano też o kwestii dotyczącej komfortu załogi, mających bardzo duży wpływ na to, jak ona wykonuje powierzone jej zadania. Wojskowe Zakłady Motoryzacyjne w Poznaniu i jej załoga doskonale zdawały sobie sprawę z tego aspektu. Kwestie takich elementów jak chociażby siedziska, stelaże została potraktowana równorzędnie z tą dotyczącą chociażby nowoczesnych pulpitów służących do zarządzania nowoczesnym wyposażeniem elektronicznym. Warto zaznaczyć, że elementy pakietu modernizacji B W R-ów bezproblemowo można przenieść także na inne platformy rozpoznawcze, takie jak chociażby nowej generacji gąsienicowy wóz rozpoznawczy Żuk, czy nadal czekający na zakończenie program rozpoznawczych rosomaków R jeden i R dwa. Potencjalnie taki zestaw mógłby również wylądować na przyszłym następcy B R D M ów dwa, jak i również na lżejszym pojeździe, takim jak chociażby przyszły lekko opancerzony Pegaz. Tak więc jest to ważny krok, jeśli chodzi o rozwój systemów rozpoznawczych na potrzeby Wojska Polskiego. Nawet jeśli pierwszy krok dotyczy wykorzystania Dosyć, dosyć już leciwych pojazdów, które jednak mimo wszystko nadal są w stanie wykonać powierzone im zadania rozpoznawcze i może zostać zrealizowane stosunkowo tanio. Dla samych wojskowych zakładów motoryzacyjnych bez wątpienia jest także kolejnym ważnym krokiem, jeśli chodzi o zbieranie zamówień od Wojska Polskiego. Tym bardziej, że na horyzoncie jest nadal nierozstrzygnięta kwestia pakietu modernizacyjnego dla części polskich bojowych wozów piechoty. Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy i dyskusji na moim kanale. Jeśli jesteś nowy, serdecznie zapraszam Cię także do subskrypcji oraz kliknięcia przycisku notyfikacji znajdującego się pod filmikiem, abyś był na bieżąco informowany o nowych materiałach na kanale. Koniec transmisji.